Ale gdy zrozumiesz, że twój mózg nadaje częstotliwości wibracyjne na różnych poziomach częstotliwości i siły, to oznacza, że ty stworzyłeś wszystko w swoim życiu.
transmits vibrational frequency at various levels of intensity and power, and that's what you get into your experience, that means that you've created everything in your life. And here's the 10-second miracle.
I oto 10-sekundowy cud.
The 10-second miracle is the moment that you understand that,
Cud 10-sekundowy to jest chwila, w której to zrozumiesz.
you now take 100% responsibility for everything in your life.
To teraz weźmiesz 100-procentową odpowiedzialność za wszystko w twoim życiu.
If you take 100% responsibility for everything in your life and know, without judgment, without getting mad, without getting frustrated or angry, just know that everything in your life you've created.
Jeśli weźmiesz 100-procentową odpowiedzialność za wszystko w twoim życiu, to wiesz, że bez oceny, bez denerwowania się, bez frustrowania się i złoszczenia się, po prostu wiedz, że wszystko w swoim życiu ty stworzyłeś, a jeśli ty to stworzyłeś, to możesz to zmienić z taką samą szybkością albo nawet szybciej.
And if you've created it, you can change it just as fast or faster. And when you know that, when you know that, and take 100% responsibility, your whole life changes.
I wiesz o tym, i gdy wiesz, wiesz, wiesz o tym i bierzesz 100-procentową odpowiedzialność, to całe twoje życie się zmienia, dlatego że teraz już nigdy nie staniesz się ofiarą, już nigdy więcej.
Because now you never will become a victim ever again. And you stop
I przestajesz używać czegoś, co się nazywa mistycyzm, czyli obwinianie zewnętrznych wpływów i okoliczności o to, co się dzieje w twoim życiu.
using what's called mysticism, which is blaming outside influences on your circumstances. The way the masses have been controlled is to get the masses to believe that it's not their fault.
Sposób, w jaki masy są kontrolowane, to sprawić, aby masy uwierzyły, że to nie jest ich wina,
It's the government's fault.
że to jest wina rządu, że to jest wina ekonomii, że to jest wina banków, że to jest wina oprocentowań,
It's the economy. It's the banks. It's the interest rates. It's the political powers that be.
że to są polityczne siły,
It's their mother and father.
że to jest ich matka i ojciec, że to jest trauma, którą mieli, gdy byli dzieckiem i spadli z biegnącego konia.
It's the trauma they had when they were a child and they fell off a runaway horse. That traumatized them and that affected them today.
I że to ich straumatyzowało. I ma wpływ na nich do dzisiaj.
And they start saying it's this, it's that, it's this, it's that.
I oni zaczynają mówić, że to jest to, że to jest tamto, że to nie jesteś ty, że ty jesteś ofiarą, że to nie jest twoja wina.
It's not you. You're a victim. It's not your fault. That's how masses are controlled.
Tak są właśnie kontrolowane masy.
To get the people to believe that it's not their fault, because if you get them to believe it's not their fault,
Sprawić, aby ludzie uwierzyli, że to nie jest ich wina, bo gdy sprawisz, że oni uwierzą, że to nie jest ich wina,
that their situation is not caused by them, you're telling them they have no power and no control to change it.
że ich sytuacja nie jest spowodowana przez nich, to mówisz im, że nie mają mocy i kontroli, aby ją zmienić.
And you keep them wallowing at a level where they never rise up.
Utrzymujesz ich wachlujących się na jednym poziomie i nigdy z niego się nie podnoszą.
When you empower people, like what I'm doing to you and like what was done to me, when I was told and understood that I have 100% creative ability,
Gdy wzmocnisz ludzi, tak jak ja to robię z wami i to, co zostało zrobione ze mną, gdy powiedziano mi i zrozumiałem, że ja mam 100-procentową możliwość tworzenia, że ja jestem twórcą i że jestem odpowiedzialny za wszystko w moim życiu, pozytywne bądź negatywne, cokolwiek się dzieje, ja to stworzyłem i nie ma się czym przejmować, nic się nie stało.
that I'm a creator, and that I'm responsible for everything in my life, positive or negative, and whatever happened, I created it, and there's nothing to worry about, no big deal, because if I created a disaster, I can just as easily use my brain, emit frequencies, and turn that disaster into the greatest triumph of all time, faster and with more gusto, and I can enjoy the process.
Bo jeśli ja stworzyłem tę katastrofę, to z równą łatwością mogę użyć swojego mózgu i nadać częstotliwości i obrócić tę katastrofę w największy triumf wszechczasów, szybciej i z większą ikrą, i mogę cieszyć się całym procesem.
And I can absolutely have the most fun playing this game we call living on Earth.
I mogę mieć absolutnie pełną zabawę grając w tę grę, która się nazywa życiem na ziemi, i to cię zamraża, gdy się o tym dowiadujesz, że masz tą moc Że jesteś tak naprawdę twórcą swojego własnego przeznaczenia i twórcą swojego własnego doświadczenia.
It frees you when you know that you have that power and that you are, in Fact the creator of your own destiny and the creator of your own experience. You need to take 100% responsibility.
Musisz wziąć stuprocentową odpowiedzialność.